Siemanko widzowie, jestem nowy, a dzisiaj będziemy nagrywać filmik. Nazywam się Fajny VR i będziemy dzisiaj robić... Kurde, mucha lata. Czekajcie, złapię ją. <laughs> Dobra, nie ma już walić. Będziemy nagrywać o Piotrusiu. Więc zaraz zaczynamy, nie? A w sumie już możemy zacząć. Pa! Pa, pa, koledzy! Cześć, jestem Piotruś. I idę teraz do domu, bo słyszałem, że przez okno mama mnie wołała. Idę teraz do domu. Ja mieszkam w takim drzewie tutaj. I trzeba tu wskoczyć, a ja ciężko... Ała. I uderzyłem się w prawdziwym... Miał! No, zawsze mam problemy, jak tu wejść. Już tu mieszkam od 2 lat, a dalej mam problem tutaj. O, weszłem z wejściem. Tutaj moi sąsiedzi są, ale ja idę na prywata. Mama mi mówi, żeby zawsze poklikać w komputer i kliknąć Enter, to oni wtedy znikną. Ciekawe, czy miała rację. Ej, mama miała rację? 6, 7? 6, 7! 6, 7! A nie, to nie tu, to tu mama mi pokazywała. <gasps> Gdzie jest pan od 6, 7? Nie ma go. Dobra, idę do domu, pokażę wam mój dom. Kurde, mama już dzwoni. Halo, mamo? No już wracam, no już jestem tu koło klocka. Tak. Mam zobaczyć ci te ciuchy? Dobra. Czekaj, zadzwonię do niej. Tyk, tyk, tyk. Mamo, ja później pójdę do tego sklepu, dobra? Dobra, syneczku. Dobra, ja już wracam do domu. Pa! Na, na, na. I to jest mój dom. Hop, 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 hop. Puk, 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 puk. A, zapomniałem.
Tu jest zawsze tak ciemno. Ja się boję. Ale tu jest strasznie. Dobra, idę do tej lampki. O. Tu jest mój domek. Gdzie mama? Dzwonię do niej. Mamo, gdzie ty jesteś? Syneczku, jestem w sklepie. Dobra. Jeszcze nakarm chomiki, dobra? Dobra. Pa. Ach, mama kupiła tu jakieś kwiatki, widzę. Zjem sobie, am niam niam niam. Chomiki miałem nakarmić. Pamiętam. Au. To są moje chomiczki. Chomicki. A im coś wstawię tu. Wow. Wow, co to? Mama im zostawiła zabawkę, ja też chcę. Chodź, pogłaskam cię. Au! Ugryzł mnie. Dobra, idę pograć w Fortnite'a albo nie, w Minecrafta na konsoli. Dobra, gram. Mama dzwoni. Halo? Syneczku, no idziesz do tego sklepu? No pójdę. Dobra, to idź. Ja jestem z koleżanką. Dobra, mamo, pa. Pa. <laughs> Muszę iść do tego głupiego sklepu. <laughs> Czekaj, klucz jest, to wezmę. Na, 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 nia, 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 nie, nie, nie. Trzeba otworzyć. O. I teraz zamknąć. Już się zaraz zamknie. Au.
Mia, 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 ma, ma, ma. Tu jest taki fajny sklep. Może sobie jakąś koszulkę kupię. Zobaczymy, ile mi mama dała na karcie. 2000, mogę sobie coś kupić. O, wow. Wow, jakie super. Jest to 60 zł. Jakie drogie. Wow. Jakie super ognisko. Mogłem wziąć kiełbaśki. Wow. <gasps> Ciasto! Nom, nom, nom. Głodny byłem. Nie. Zupka tam pewnie jest nalana. Zupka! Nie ma. A zawsze jak mama gotuje, to jeść. A patelnia? Co tu? Gdzie ona? Gdzie ona jest ta patelnia? Chcę zobaczyć. Dobra, kupię to. Spray na robaki, to mama mówiła, żebym kupił. O, to też kupię i to. O, fajna koszuleczka, może sobie kupię. O, wiewiórka. Co to? Ja to tu też wezmę. <laughs> I love I serduszko GT. Nie rozumiem. A tu jest sala zabaw, gdzie są klocki. A ja nie mogę tam iść, bo nie mam hajsu jeszcze. Ale pójdę może tam. Ja lubię tam wchodzić. A tam jest magazyn. <laughs> Tu nagrywają. <laughs> Idę się pobawić. Ostatniej... O nie, nie tu. Kurde. Nie. Mimi. Nie rozumiem. W ostatniej chwili zrobiłem kupę w pampersa. Dobra, idę. Zobaczyć. Przymierzyć koszuleczkę idę.
O, tu jest przymierzalnia. Cześć! Wow, ile rzeczy. Pierwsze, gdzie ten select tu jest? Niam, niam, niam. Niam. Wow, ale lepszy ten. I spray na robaki. No, o. I jam, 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 jam. Nie, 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 nie. Tam to lepsze. T-shirt taki, a ta wiewiórka to cioto. Ona mi tu wskoczyła. Cześć. Kurde. A może ja mam to ścisnąć? Nie, nic się nie dzieje. Mięśko. Nie to. <gasps> Mięśko. Niam, niam. Teraz ta micha. Gdzie ta micha? A tu. A mas, a mas. Czekoladzie. Co to? Wow. Niam, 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 niam. Niam, niam. Dobre jabłuszko. A teraz patelnia i na to 3 miliony. Patelnia i na to 3000. Ja bym chciał to i to. Dobra, to ja chyba wezmę to. Idę zobaczyć, ile co kosztuje. Niam, niam, mam 2 miliony złotych, znaczy 2000. 3 2 0 0. 3 0 0 0 to kosztuje. A to? 5 0 0 0. To ja chyba nic nie kupię. Mamie tą wiewiórkę kupię. Chodź ze mną. Chodź ze mną, wiewiórko. Dobra, nie wiem, kupię jej coś do jedzenia.
Bananka jej kupię. Bananka idę zapłacić do kasi. Samoobsługowa dobra. Zeskanuj kod produktu. Pip! Zeskanuj kod produktu. Pip! Zeskanuj kod produktu. Pip! Zeskanuj kod produktu. No kurde! Biorę to i uciekam. Zostawiam tu kasę, gotówkę. Ciekawe, czy mama już jest. Nie wziąłem kluczy. Pod wycieraczką. Jest! Juhu! O. Jestem w domu. W końcu. Idę grać w Minecrafta. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. <gasps> Kto to pukał? Kto to pukał? Ja się boję. Halo, proszę pana? Halo? Nikogo nie ma. Idę na spacerek. Gdzie to był? Gdzie to było? Nie, bo nie wiem. Idę do śniegu. O, mama dzwoni. Pip. Halo, mamo? Chcesz iść na salę zabaw? Tak, chcę. To już pani dałam tu pieniądze. Przyjdź sobie. Wiesz, gdzie jest sala zabaw, nie? Wiem, wiem. Dobra. Pa. Pa. Idę na salę zabaw. W końcu idę na salę zabaw. Idę na salę zabaw. A ten, kto do mnie pukał, zapomniałem zamknąć drzwi. A tam. Nie. Nie, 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 nie. Tu jest już Monkey Blobs. To jest ta sala zabaw. Nie. Au! Miau, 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 miau. Proszę pani, mama zapłaciła. A nie, to nie pani. To trzeba tutaj do samoobsługowej. Gdzie tu samoobsługowe są. O. Zapłaciła mama.
Powiedziałem, to chyba zrozumiał. Nie, nie, au. Nie, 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 nie. Sala zabaw, jak tu się pozmieniło. Wow, gdzie są kloczki? Kloczki! Kloczki, kloczki, kloczki. Kloczki mogę ustawiać. No jak się tu to ustawić? O! Ustawiłem! <laughs> Ale super, super. Nie. Nie. Tu postawię, a to tu. Nie, nie, nie. Stoliczek i kawa. Jak chcę kawę się napić. Go, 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 go. Pyszna. Dobra. A pamiętam, jak z moim kolegą tu klaskałem. <laughs> Fajnie było. Chcę jeszcze raz. Ja. Fajne. Nawet tu komputer jest. <gasps> Nawet jakieś tablice. Dobra. Więc tak. Koniec filmu, widzowie. Jak chcecie więcej takich filmów, to zostawiajcie suba i lajka. Pa!